Witam serdecznie, nazywam się Błażej Kowalkiewicz i reprezentuję firmę Stovaris, autoryzowanego dystrybutora profesjonalnych rozwiązań dedykowanych do centrów danych. Konwencja naszych podcastów jest niezwykle prosta, nagrywanie trwa od piętnastu do dwudziestu minut i oczywiście zaczynamy liczyć od chwili rozpoczęcia wypowiedzi zaproszonych ekspertów. Dziś w naszym studiu nagraniowym gościmy dwóch ekspertów z firmy Vertiv, Krzysztof Krawczyk, witaj Krzysiu, i Tomka Wojdę, cześć Tomek.
Cześć wszystkim.
Dzień dobry, dobry wieczór. Nie wiadomo, o której to pójdzie.
Panowie, na co dzień pracujecie nad projektami związanymi z zasilaniem gwarantowanym zarówno do małych serwerowni, jak i potężnych centrów danych. I dziś chciałbym z wami poruszyć temat baterii stosowanych właśnie w U P S-ach, zarówno tych małych, jak również większych rozwiązań z, z dłuższym czasem podtrzymania w przypadku wystąpienia awarii. Porozmawiajmy zatem o dwóch typach baterii stosowanych w U P S-ach, V R L A i litowo-jonowych. Może zacznijmy od krótkich takich definicji, charakterystyki, czym są te baterie i jakie są może takie główne różnice pomiędzy nimi.
No jeżeli chodzi o baterie V R L A, to są te baterie, które najdłużej są stosowane w zasilaczach U P S od lat sześćdziesiątych w zasadzie. To są regulowane wentylem baterie kwasowo-ołowiowe. Natomiast baterie litowo-jonowe to jest nowa technologia, która pojawiła się kilkanaście lat temu. W życie wchodzi tak naprawdę efektywnie dopiero od kilku lat, ponieważ zrobiły się te baterie bardziej popularne. Są to baterie, dokładnie, atrakcyjniejsze cenowo.
Tańsze przede wszystkim.
To są baterie, w których lit jest tym elementem magazynującym energię, dokładnie jest tym medium do przetwarzania energii chemicznej w elektryczną.
Mhm. A jakie są główne właściwie wady i zalety jednych i drugich? Czy można je jak, w jakiś sposób porównać, czy raczej to są zupełnie inne technologie i w zasadzie rozmawiamy o dwóch różnych typach zasilania?
No przede wszystkim baterie litowo-jonowe są nowszym typem rozwiązań, bardziej nowoczesnym, z pewnymi zabezpieczeniami, z pewnymi mechanizmami monitorowania tego, co się dzieje z baterią. Natomiast baterie kwasowo-ołowiowe no, są, można powiedzieć, pewną technologią tradycyjną, taką, którą powszechnie znamy z samochodów czy z innych generalnie genera-, agregatów, akumulatorów, które podtrzymują nam zasilanie. Zdecydowanie jest wiele różnic, które myślę, że tutaj postaramy się krótko naświetlić. To, co Tomek powiedział, litowo-jonowe jeszcze jakiś czas temu, kiedy się pojawiła ta technologia, no bo jednak mamy ją na przykład chociażby w telefonach komórkowych, no ona była stosunkowo droga, kiedy mówimy o dużej gęstości mocy. Natomiast Teraz te koszty takich baterii spadły, stały się one dzięki temu powszechniejsze. My zaczynaliśmy jako firma od tych największych rozwiązań. Niedawno byłem w Zagrzebiu, w naszej fabryce, gdzie budujemy modularne data center i całe, całe kontenery tych rozwiązań są w tej chwili oparte już o baterie litowo-jonowe. Dlatego, że klienci doceniają zalety. Zalety są zdecydowanie sprzyjające temu, żeby rozważyć wymianę istniejącego U P S-a, istniejącego zabezpieczenia zasilania na nową technologię uwzględniającą właśnie te baterie litowo-jonowe.
No to trzeba mieć świadomość, że to nie jest takie łatwe wymienić baterie kwasowo-ołowiowe na baterie litowo-jonowe. Większość technologii starszego typu, mówimy o U P S-ach, nie są przystosowane do współpracy z bateriami litowo-jonowymi. Trzeba mieć świadomość, że, że każdy, każdy U P S, który ma mieć zastosowane baterie litowo-jonowe, musi być przystosowany do komunikacji z tymi bateriami.
No tak, U P S nie rozpozna tak naprawdę.
Te baterie niestety wymagają specjalnej komunikacji między U P S-em a poszczególnymi modułami bateryjnymi, czy nawet celami bateryjnymi, ponieważ tutaj baterie litowo-jonowe są wyposażone w systemy B M S-u, nadzoru nad pracą i zarządzania rozpływem prądu w samych modułach bateryjnych. To, czego na przykład baterie kwasowo-ołowiowe nie wymagały. Dlatego większość U P S-ów jest przystosowana do rozwiązań kwasowo-ołowiowych i one nie wymagają specjalnych rozwiązań. Nie musimy wymieniać U P S-a, który mamy. Łatwość i dostępność tych baterii jest dużo, dużo szersza i gama tych produktów jest dużo, dużo szersza w porównaniu z bateriami litowo-jonowymi. Na pewno do rozwoju technologii litowo-jonowych przyłożył się rynek samochodowy, gdzie rozwój, rozwój tej technologii pozwolił na rozbudowę tych ogniw litowo-jonowych. Natomiast cały czas trzeba mieć świadomość, że jeżeli mamy dobrać sobie system bardzo elastycznie dopasowany do potrzeb użytkownika, tu cały czas baterie kwasowo-ołowiowe będą bardziej elastyczne, ponieważ mamy tutaj pełną gamę pojemności. Od najmniejszych pięciu amperogodzin, mówimy o U P S-ach oczywiście, czy siłowniach stałoprądowych, od pięciu amperogodzin w zasadzie do kilkuset amperogodzin w jednym monobloku możemy sobie dobrać. Także dopasowanie napięcia bateryjnego i pojemności do potrzeb użytkownika jest dużo, dużo, dużo szersze w porównaniu z no, dosyć ograniczonymi możliwościami baterii litowo-jonowych, które do tej pory no, nie są tak szerokie, jeżeli chodzi o gamę pojemności i napięć, jak baterie kwasowo-ołowiowe.
Ja tutaj dodam jeszcze jedną rzecz, że rzeczywiście to nie jest tak, że możemy wymienić tylko same baterie, bo tak naprawdę moduł elektroniki musi również wspierać tą nową technologię, ale ja jestem zdania, że należałoby rozważyć wymianę całej technologii, całego U P S-a, z racji tego, że jeżeli to jest rozwiązanie, które zostało dostarczone i za rozpoczęcie zostało użytkowane dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu, to efektywność energetyczna takiego rozwiązania zdecydowanie odstaje od obecnie dostępnych rozwiązań. W dobie takiej, kiedy, którą mamy, czyli bardzo dużego nacisku, żeby być najbardziej efektywnym energetycznie, wymiana starego rozwiązania na nowe rozwiązanie może zwrócić się w krótkim czasie. Plus dodatkowo jeszcze baterie litowo-jonowe i stoimy na znacznie innym poziomie technologicznym.
A które z tych dwóch typów baterii są wydajniejsze?
Kwestia jest taka, że przede wszystkim baterie litowo-jonowe są mniejsze, ważą mniej, to więc to jest ewidentna zaleta. W tej samej przestrzeni i w te, przy mniejszej wadze jesteśmy w stanie upakować więcej, tak jakby powiedzmy, czasu podtrzymania, co oznacza, że baterie litowo-jonowe są wydajniejsze. I na przykład jeżeli spojrzymy sobie na statystyki naszych U P S-ów, mamy te same linie rodziny rozwiązań, na przykład rodzinę Edge, czyli takich U P S-ów ze średniej półki, to jeżeli je porównamy, to wydaje się, że w tej samej mocy, na przykład tysiąc pięćset woltoamper, mamy w tym momencie dłuższy czas podtrzymania. To oczywiście też powoduje, że na przykład U P S jest węższy albo powiedzmy krótszy i w związku z tym jesteśmy w stanie wykorzystać więcej przestrzeni na przykład w szafie rakowej.
Czy jakieś czynniki należy wziąć pod uwagę przy wyborze pomiędzy bateriami V R L A a litowo-jonowymi?
No przede wszystkim koszty. Tu to, co w Polsce klienci uwielbiają, to koncentrowanie się na cenie zakupu. Często jest tak, że nie patrzy się w długiej perspektywie, w której to baterie litowo-jonowe na pewno będą bardziej atrakcyjne dla, dla klienta, natomiast oferując takie rozwiązanie, klient najczęściej kieruje się w dziewięćdziesięciu procentach ceną. Na pewno baterie kwasowo-ołowiowe będą, będą dużo, może nie dużo, ale atrakcyjniejsze cenowo w porównaniu do rozwiązania litowo-jonowego i tak jak wcześniej wspomniałem, będzie lepiej dopasowane, jeżeli chodzi o oczekiwany czas podtrzymania w trybie bateryjnym. U nas w Polsce jest to zawsze czynnik kluczowy, czyli cena rozwiązania przy zakupie. Rzadko klienci rozpatrują koszt utrzymania całego systemu w perspektywie długiej. Tutaj to, co Krzysiek może wspomniał, że te baterie są, jeżeli mówimy o litowo-jonowych, bardziej żywotne, co najmniej dwu-, trzykrotnie ży-, bardziej żywotne w odniesieniu do baterii kwasowo-ołowiowych. Natomiast ja gdzieś też przeczytałem taką interpretację, że jeżeli uwzględnimy żywotność U P S-a na piętnaście lat, mniej więcej tak, tak, tak się szacuje żywotność ze względu na jego elementy wewnętrzne, wentylatory, kondensatory, że bateria kwasowo-ołowiowa, która ma żywotność siedem osiem lat rzeczywistą, przy takich bateriach dziesięcio-piętnastoletnich, jest lepiej dopasowana do takiego cyklu życia U P S-a, bo one są wymieniane dwukrotnie i tutaj klient może sobie to skalkulować. Ludzie, klienci często mają tą wątpliwość, czy jeżeli kupią sobie baterie litowo-jonowe, które mają żywotność dziesięć plus, czy na przykład po dziesięciu latach opłaca im się wymieniać te baterie, ponieważ za połowę życia, życia w następnym cyklu trzeba będzie wymienić już sam, cały system U P S-owy. I tutaj też jest taka wątpliwość wśród klientów, czy warto te baterie liczyć jako, jako, jako baterie bardziej opłacalne do U P S-a. Natomiast zawsze jest to, jest to kwestia kalkulacji takiej ogólnej. Jak długo będzie ten system żył? Wiadomo, że teraz te systemy U P S-owe też są lepiej projektowane, ich żywotność jest dłuższa ze względu na to, że, że te elementy, z których są budowane, są też bardziej żywotne. Być może, być może też będzie tak, że już nie będziemy kalkulować konieczności wymiany tych baterii w systemach litowo-jonowych też. Także tutaj to, co powiedziałem na samym początku, cena jest, jest tym kluczowym elementem i najczęściej jest tak, że klienci decydują się na wybór baterii kwasowo-ołowiowych ze względu na ich przystępną cenę.
Znaczy to jest rzeczywiście ciekawe, co powiedziałeś, że, że rzeczywiście jeśli przyjmiemy, że mamy system U P S-owy na piętnaście lat, przykładowo przyjęty jakieś tam powiedzmy ramy czasowe i rzeczywiście często trzeba wymieniać w tym momencie te baterie co najmniej dwa razy. Głównie wynika to z tego, że no, rzadko jest tak, że te baterie działają w idealnym środowisku, więc oczywiście żywotność tych baterii kwasowo-ołowiowych spada, jeśli następuje jakaś różnica temperatur znacząca, przykładowo pomiędzy chociażby zimą czy latem, załóżmy. Tutaj trzeba podkreślić, że baterie litowo-jonowe są bardziej odporne właśnie na te temperatury, więc one mogą pracować dłużej. Przyjmuje się, że, znaczy od razu można od razu powiedzieć, my dajemy gwarancję na pięć lat dla baterii litowo-jonowych. Z kolei dla baterii kwasowo-ołowiowych dajemy dwa trzy lata, w zależności oczywiście od systemu. Przyjmuje się, że te litowo-jonowe powinny pracować dziesięć lat bez żadnych jakichś powiedzmy negatywnych efektów. Być może klienci powinni rozważyć, czy w tym momencie praca związana z wymianą tych baterii, te baterie trzeba potem zutylizować, trzeba dostarczyć nowe. Czy to jest dla nich kłopot, czy to nie jest kłopot? Myślę, że to ma, ma duże znaczenie.
Znaczy tu, jeżeli Krzysztof mówisz o utylizacji, to tutaj jest znacząca przewaga baterii kwasowo-ołowiowych. Recykling baterii kwasowo-ołowiowych to jest w zasadzie dziewięćdziesiąt osiem procent. dziewięćdziesiąt osiem procent materiałów w tych bateriach możemy wykorzystać powtórnie. W przypadku baterii litowo-jonowych jest ten kłopot, który może nie jest do tej pory tak analizowany, jak powinien być według mnie, ponieważ w tych bateriach możemy odzyskać około pięć procent. pięć, no może, może troszeczkę więcej procent materiałów jest odzyskiwanych. Nie ma do tego jeszcze technologii. Większość, nie wiem, czy, czy macie tą świadomość, że większość tych baterii, które są utylizowane, wyjeżdżają do Azji i tam są one rozbierane mechanicznie i odzyskiwane są materiały. Wiem, że na przykład w Stanach Zjednoczonych jest narzucony program, który ma zwiększyć efektywność recyklingu baterii litowo-jonowych do dziewięćdziesięciu procent, natomiast to jest dopiero początek tego procesu. I trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że utylizując baterię ponosimy koszty transportu, który jest niebezpieczny i nie wszyscy go są w stanie zrealizować do Azji, gdzie tam możemy zrealizować tą utylizację tych baterii. Natomiast tak jak powiedziałem, w bateriach kwasowo-ołowiowych bezproblemowym jest, jest, jest utylizacja tych baterii prawie w stu procentach, powiedzmy w dziewięćdziesięciu ośmiu, dziewięćdziesięciu pięciu procentach. Także tutaj te baterie, jeżeli chodzi o ekologię, są na pewno bardziej przyjazne dla środowiska.
Ja tutaj tak obserwuję, jak słucham ciebie, że wygląda na to, że jesteś jednak zwolennikiem baterii kwasowo-ołowiowych. Ja jestem akurat zwolennikiem litowo-jonowych.
Jestem człowiekiem starej daty, przyzwyczajam się do rzeczy sprawdzonych.
Aczkolwiek wytknę ci jeden temat, który sam prowadziłeś, dotyczący czasu ładowania baterii litowo-jonowych. Miałeś temat.
Tak, to, to, to jest na pewno ich duża, duża przewaga, bo odbudowują swoją funkcjonalność w bardzo szybkim czasie, ale to jest chyba specyfika tych baterii, no.
Może przybliżmy słuchaczom, o co chodziło.
Mniej dynamiczna.
Tutaj chodziło akurat o projekt, który mieliśmy na Ukrainie, w Ukrainie, którego polegał na tym, że jednak no tam w tym środowisku, które w tej chwili jest w czasie wojny, jednak mogą być te przerwy w dostarczaniu energii. W tym momencie oczywiście zabezpieczenie energetyczne jest po stronie U P S-a, który podtrzymuje to przez jakiś czas, ale bateria się w pewnym momencie rozładuje. I teraz następuje przywrócenie tego, powiedzmy, zasilania. No bateria powinna się naładować jak najszybciej. Dlaczego? Dlatego, że za chwilę może być znowu potrzebna. I tutaj w tym momencie dla naszego klienta kluczowe było właśnie to, żeby był jak najszybszy czas naładowania ponownie baterii.
No to akurat ten klient był tego świadomy i wybierał tylko i wyłącznie rozwiązania litowo-jonowe ze względu na ich dynamikę. One, one się naprawdę ładują bardzo szybko, no to jest chyba kilkukrotność, jeżeli chodzi o czas, no przynajmniej trzykrotnie szybciej niż, niż, niż baterie kwasowo-ołowiowe. I tutaj ten tryb pracy, gdzie trzy godziny mieli dostęp do energii, a potem trzeba było pracę podtrzymywać z baterii, powodował to, że, że, że nie rozpatrywali w ogóle innej technologii niż, niż kwa-, baterie litowo-jonowe. Baterie kwasowo-ołowiowe nie wchodziły w grę, ponieważ no niestety one są mniej dynamiczne, bardziej tradycyjne, że tak powiem, jeżeli chodzi o proces ładowania. Tutaj to musi być bardziej dopasowane, jeżeli chodzi o charakterystykę tego trybu ładowania baterii.
I dodatkowy aspekt powiązany z tym to jest ilość, zaprojektowana ilość cyklów ładowań, rozładowań. W przypadku kwasowo-ołowiowych baterii mamy tu załóżmy od dwustu do dwustu sześćdziesięciu tych cyklów, które bez żadnego znowu wpływu negatywnego są dopuszczalne, no natomiast w przypadku baterii litowo-jonowych to jest dwa tysiące, czyli prawie dziesięć razy więcej. Więc jeżeli klient rzeczywiście spodziewa się, że będzie miał jakieś przerwy w zasilaniu, to baterie litowo-jonowe, albo częste przerwy w zasilaniu, baterie litowo-jonowe powinny być lepszym wyborem w tej sytuacji.
Znaczy inaczej, jeżeli chodzi o żywotność baterii kwasowo-ołowiowych, też ta ilość lat, które one mogą żyć, to jest kwestia nadzoru. Tutaj to, o czym wspomnieliśmy na samym początku, baterie litowo-jonowe są wyposażone w standardzie w system B M S, który zarządza i opomiarowuje tryb pracy czy parametry pracy tych baterii. W bateriach kwasowo-ołowiowych zazwyczaj tego nie ma. Natomiast jeżeli baterię kwasowo-ołowiową wyposażymy w system B M S-u, który będzie zarządzał pracą tej baterii, tym prądem ładowania, będzie dopasowywał do, do, do aktualnych potrzeb, one też znacząco wydłużą swoją żywotność. Jeżeli to jest dobry, bardzo efektywny system, ta żywotność będzie w zasadzie może niepodobna jak do baterii litowo-jonowych, ale będzie osiągana ta żywotność, którą deklaruje producent baterii. Tu w przypadku też baterii kwasowo-ołowiowych one są Właśnie nie potrzebują tego systemu B M S-u, bo one same się jakby dopasowują do warunków. Jeżeli mamy na przykład baterie, które są w różny sposób naładowane i na przykład zaczniemy je ładować, jest tak, że bateria kwasowo-ołowiowa jakby się sama broni przed, przed przeładowaniem, ponieważ ona zamienia ten, ten, ten nadmiar energii w ciepło i ona nie ulegnie szybko destrukcji, tak jakby to było w przypadku baterii litowo-jonowych, ponieważ no tutaj nie wiem, czy Krzysztof na pewno nie, nie wspomni o tym parametrze, dynamice palenia się tych baterii, ponieważ większość, większość tych baterii litowo-jonowych jest oparta na tlenkach metali. Tlenek metali jest elementem, który będzie dostarczał tlen w momencie jakiejś destrukcji czy problemach przeładowania bądź, bądź mechanicznych uszkodzeń tych baterii. Oczywiście są, zaraz Krzysztof powie, że ma rozwiązanie, które jest bezpieczne, które zresztą my nie chwaląc się sto-, stosujemy, ale, ale cały czas w klientach jest ta obawa przed tą dynamiką procesów palenia.
Nie, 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 nie powiem, tak.
Nie jest to częste, ponieważ, no, tak jak wspomniałem, B M S powinien przed tym chronić, natomiast zdarza się. Wszyscy widzimy w internecie filmiki z palącymi się wiertarkami, z hulajnogami czy samochodami. To niestety, jeżeli jest użyty niewłaściwy rodzaj materiału, skład tego, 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 tej baterii, no to tu, tu nie mamy szansy, żeby obronić się przed takim dynamicznym zjawiskiem pożaru, które pojawia się w bateriach litowo-jonowych, ponieważ tlen jest dostarczany ze środka.
Skład, tak.
My nie jesteśmy w stanie odciąć dopływu tlenu, ponieważ ten tlen jest dostarczany z wewnątrz tej baterii. Natomiast tu w przypadku baterii kwasowo-ołowiowych, których będę bronił jak, jak, jak tylko mogę, ponieważ tak jak mówię, to jest technologia sprawdzona i, i całkiem dobra. Tu bateria kwasowo-ołowiowa będzie starała się bronić przed takimi czynnikami jak przeładowanie, ponieważ one, jeżeli są, mówię, różne baterie o różnym poziomie naładowania, ta, która jest przeładowana, będzie wywalała to ciepło na, na zewnątrz, będzie się broniła przed uszkodzeniem wewnętrznym. Także tutaj myślę, że ta technologia sprawdzona, zweryfikowana przez lata, jeszcze dłuż, długi, długi, długi czas będzie nam służyła. Zresztą to jest potwierdzone badaniami. Do tej pory Bloomberg chyba zrobił takie badania, jaki jest udział w rynku baterii kwasowo, litowo-jonowych, przepraszam, chyba w, gdzieś to miałem nawet zapisane, sobie pozwoliłem to zapisać. Tak, piętnaście procent w dwa tysiące szesnastym roku to był udział baterii litowo-jonowych, a przewidują, że rozwój do dwa tysiące dwudziestego szóstego to będzie około trzydzieści pięć procent. Także nie jest to jakiś znaczący skok, jeżeli chodzi o zwiększenie tego udziału w rynku. I myślę, że to zwiększenie będzie następowało w tych systemach dużych mocy, gdzie rzeczywiście ta, ta oszczędność miejsca, przestrzeni i masy jest, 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 jest dużo większa, tam gdzie możemy dopasować trochę bardziej efektywnie pojemność tych baterii do oczekiwań klienta. Natomiast cały czas ten wolumen, który, który idzie tych małych rozwiązań plug and playowych, to będą cały czas baterie kwasowo-ołowiowe.
Tutaj się zgodzę z Tobą, że na pewno kwasowo-ołowiowe są sprawdzoną technologią. I zgodzę się też również z tym, że główną barierą przed podjęciem decyzji o zastosowaniu baterii litowo-jonowych jest jednak ta obawa o tą łatwopalność, o te potencjalne ryzyka związane właśnie z wykorzystaniem tej technologii. Ja tu mogę tylko wspomnieć, że jakiś czas temu robiliśmy taki, powiedzmy, research wewnętrznie razem z Tobą. Oglądaliśmy różne filmiki na YouTubie pokazujące właśnie, jak wykonywane są testy, tak zwany punctation test, gdzie wbija się gwóźdź w baterię litowo-jonową opartą o różnym składzie. I niektóre rzeczywiście wybuchały niemalże, że tak powiem, natychmiast i był żywy ogień, którego nie dało się w żaden sposób opanować, a niektóre po prostu wydzielały tylko zwykły dym, co no, potencjalnie jest już jakimś tam ryzykiem, zagrożeniem, ale no, no natychmiast możemy mieć systemy, które wykrywają pojawienie się dymu i nie spowoduje to natychmiastowego zagrożenia dla sprzętu, który jest obok. Bo dla wielu klientów decyzja jest również związana z tym, co podtrzymuje dany system zasilania. Jeśli sprzęt jest za dziesiątki albo nawet setki tysięcy złotych czy, czy euro, to dla nich nie jest żadna, żadną zaletą, żeby wybrać rozwiązanie potencjalnie lepsze technologicznie, ale o większym ryzyku. Oni w tym momencie wolą rozwiązanie sprawdzone. I ja myślę, że my jako producent oczywiście możemy doradzić, co rozwiąza-, które rozwiązanie byłoby lepsze. To znaczy, biorąc pod uwagę, że nie dla wszystkich są baterie litowo-jonowe, żeby nie było wątpliwości, ale w niektórych sytuacjach jest to jak najbardziej rozwiązanie, które ja bym proponował.
Słuchajcie, chyba poruszyliśmy wszystkie aspekty, mówiliśmy o wydajności.
Nie no, dopiero początek. Ja tu mam jeszcze kilka punktów wybranych.
<laughs> Ach, rozumiem, ale to może nie wszystko naraz, bo tak jak mu-, wspominałem na samym początku, powinno się nasze nagranie zamknąć w maksymalnie dwudziestu minutach. Na tą chwilę poruszyliśmy takie zagadnienia jak wydajność, recykling, koszty, dostępna przestrzeń, żywotność takich baterii, cykle ładowań. Jeśli chodzi o może jakieś alternatywne technologie, może widzicie w niedalekiej przyszłości jakieś alternatywy, które mogą w łatwy sposób albo może w szybki sposób zastąpić zarówno baterie V R L A, jak i litowo-jonowe.
Znaczy to ja jest to mój znany konik, czyli ogniwa paliwowe. To jest dla mnie przyszłość, jeżeli chodzi o energię, która będzie dostarczana do systemów podtrzymania. Tyle, że niestety baterie, czy może ogniwa paliwowe są elementem, który nie jest w stanie uruchomić się od razu do pracy, tak jak jest to w stanie zrobić bateria. Nie wchodzi do pracy tak, tak szybko jak, jak bateria, czy to będzie kwasowo-ołowiowa, czy litowo-jonowa. Dlatego cały czas w systemach U P S-owych będzie potrzebny, przynajmniej na ten krótki czas uruchomienia ogniwa paliwowego, ta bateria niezbędna do wdrożenia tego ogniwa do pracy.
To tak samo jak i z agregatami prądotwórczymi, tak?
Dokładnie. Znaczy tutaj na pewno, na pewno ogniwa paliwowe staną się alternatywą dla tych nieefektywnych, może nie tyle nieefektywnych, co nie ekologicznych rozwiązań, jakimi są generatory prądotwórcze, ale myślę, że to, to będzie ta następna technologia, która pojawi się, już się zaczę-, zaczęła pojawić dużo wcześniej niż, niż, niż nawet baterie litowo-jonowe w U P S-ach, natomiast nie przebiła się do, do użytkowania takiego przemysłowego. W tym momencie myślę, że już jest ten moment, kiedy ta technologia może zacząć się pojawiać. Zresztą my już pracujemy jako dostawca nad taką technologią wspierania dużych data center, dużych rozwiązań kolokacyjnych właśnie wspieranych ogniwami paliwowymi, które są alternatywą dla wspierania tych systemów poprzez agregaty prądotwórcze.
No tak, to niewątpliwie zdecydowanie jest tak, że baterie litowo-jonowe nie są ostatecznym rozwiązaniem, którego się spodziewamy. Pomimo tych, z mojej perspektywy, zalet tych rozwiązań, w dalszym ciągu no, są pewne te ryzyka, które wspomnieliśmy i jednak cały czas szukamy innego rozwiązania, alternatywnego rozwiązania. Na razie się nam moim zdaniem nie udało jeszcze osiągnąć takiego etapu, żebyśmy mogli całkowicie zarzucić V R L A, czy całkowicie nie, nie brać pod uwagę już litowo-jonowych. Myślę, że to jest perspektywa kilku, kilkunastu lat, żeby coś się nowego pojawiło i zyskało taką samą akceptację jak w tej chwili powoli, tak jak powiedziałeś, powoli, ale baterie litowo-jonowe.
No są jeszcze takie rozwiązania, które powróciły do korzeni U P S-owych. Jest kilku dostawców, którzy proponują tak zwane dynamiczne U P S-y, czyli, czyli U P S-y, które wykorzystują dużą masę wirującą. To jest coś, od czego zaczynały się U P S-y na rynku, czyli duża, duża masa wirująca, która gromadziła energię właśnie w energii kinetycznej. W momencie, kiedy zanika zasilanie z miasta czy ze sieci energetycznej, ta masa jest od, ta energia kinetyczna jest oddawana do prądnicy i, i uruchamia się silnik spalinowy. Natomiast no to już, tak jak powiedziałem, to jest stara technologia. Zawsze tam, gdzie jest mechanika, wydaje mi się, że pojawiają się problemy. Wiem o stratach energii, która, która też pojawia się. Efektywność tych rozwiązań jest dużo niższa, natomiast no, pojawiają się też takie rozwiązania na, na, na rynku. Nie są tak popularne jak rozwiązania oparte na litowo-jonowych czy nawet tych ogniwach paliwowych, ale jest kilku producentów, którzy takie, takie technologie magazynowania energii mają. Zresztą pojawiają się też koła wirowe, które mogą być stosowane z różnego rodzaju U P S-ami, natomiast nie jest to chyba na tyle popularne, żeby zajęło miejsce baterii. To jest jako alternatywa dla, dla niektórych typów rozwiązań, gdzie na przykład nie można zastosować baterii.
Ja już może wyjdę trochę bardziej w science fiction, ale zakładam, że za jakiś czas w przyszłości może będziemy mieli te mikrogeneratory nuklearne, tak?
Wa- walizkowe.
które będą nam podtrzymywały te zasilanie przez wieki, że tak powiem, tak?
Tak.
Natomiast to jest rzeczywiście ten kierunek, w którym na pewno będzie technologia szła. Oczywiście nie ma rozwiązań idealnych, tam też są zawsze jakieś ryzyka. Ja, który się też przez jakiś czas zajmowałem monitorowaniem baterii właśnie kwasowo-ołowiowych, też widziałem skutki na przykład niedopatrzeń związanych z bateriami kwasowo-ołowiowymi. One też mogą spowodować pożar, one też mogą spowodować duże straty. Więc jeśli ktoś zaniedba jakikolwiek element tego systemu podtrzymania zasilania, skutki będą niezależne od tego, jaką technologię zastosujemy.
Słuchajcie, musimy się powoli zbierać do końca naszego nagrania. W każdym razie raczej nie rozstrzygniemy podczas tej sesji, które baterie są lepsze, V R L A czy litowo-jonowe. Każda, tak jak wspomnieliście, ma, ma swoje wady i zalety. W niektórych miejscach jedne baterie przewyższają drugi typ. Jeśli chodzi oczywiście o dobór rozwiązań, to ja zapraszam wszystkich Państwa do kontaktu bezpośrednio z firmą Vertiv. Tam y, eksperci, zarówno Krzysztof, jak i Tomek, na pewno doradzą Państwu, który typ baterii będzie odpowiedni dla Państwa data center. Również oczywiście zapraszam do kontaktu z firmą Stovaris. Również mamy ekspertów, którzy też przynajmniej na wstępnym etapie projektu są w stanie określić, który typ baterii będzie dla Państwa rozwiązań lepszych. Także Tomku, Krzysztofie, dziękuję Wam za dzisiejsze przybycie do naszego studia nagraniowego. Mam nadzieję, że dokończymy niebawem temat i, i być może wtedy rozstrzygniemy, które baterie są lepsze.
Ciąg dalszy nastąpi. <laughs> Dziękujemy serdecznie.
Dzięki.
Dzięki.